Witam. Omówienie sytuacji drogowych. Zaczynamy od kanału Polubmy się na drodze. Film trzy przez dwa zero dwa dwa. Motorniczy nie wie, że ma pierwszeństwo. On tu porusza dosyć ciekawy problem pierwszeństwa łamanego, ale na drodze, po której jedzie tramwaj. No i tu daję taki przykład, to jest chyba z Łodzi. No i tutaj przebiega, tak jak on tu pokazuje, pierwszeństwo tak biegnie. No ale po tej franciszkańskiej jeździ tramwaj. No i teraz jak my jedziemy stąd i skręcamy tu w lewo w tą franciszkańską, no to wydawałoby się, no jedziemy tutaj drogą z pierwszeństwa, nie ma tutaj, nie musimy się niczym przejmować, dosyć logiczne jest to wyobrażenie. No trochę bez, no jest, mamy znak, że mamy pierwszeństwo, jadąc tą drogą mamy pierwszeństwo, tak mówi znak. No ale okazuje się, że jak tramwaj jedzie z dołu, no to on też ma tutaj znak i że ma pierwszeństwo. No później wjeżdża w drogę, która nie ma pierwszeństwa, no ale wjeżdżając na skrzyżowanie ma pierwszeństwo. No skoro ten ma pierwszeństwo i ten ma pierwszeństwo, no to obowiązuje zasada prawej ręki. No ale ta zasada prawej ręki nie obowiązuje w przypadku tramwaju. No więc no powinniśmy ustępować tramwajowi. Tak samo jadąc tutaj z tej Wolborskiej, no to jedziemy z, od strony podporządkowanej. No i tutaj też, jeżeli ktoś jedzie z tej franciszkańskiej od tej lewej strony, no to od lewej strony, czyli powinien nam ustąpić, no ale jeżeli to jest tramwaj, no to nie musi nam ustępować, my jemu musimy ustąpić. No i takie chocki, klocki nam powstają. No i teraz mamy pokazane, jak to wygląda w praktyce. No powtarzam po raz tam znowu miliardowy. Tramwaje powinny zniknąć z ulic. No, to są no, koszmarne koszty ponosimy w związku z tymi tramwajami. No i ogrom problemów na drodze powodują. No, no wy sobie nie wyobrażacie, o ile łatwiej by było jeździć, gdyby nie było tych zasranych tramwajów. No ale mamy takie owieczki, takie jak tam, o której wspominałem chyba tam w poprzednim filmie. O tym, o tej owieczce rowerowej, co to krytykuje drogi rowerowe, ale jednocześnie domaga się więcej tramwajów. No takie głupoty tam się nasłuchał ta taka owieczka i bezmyślnie to powtarza. Wierzy w te brednie. No tu mamy przykład, jakie to problemy stwarza. Tak jak mówiłem, tramwaj ma, obaj jadą z drogi, obaj mają ten znak droga z pierwszeństwem. No i ponieważ tramwaj ma pewne przywileje na drodze, no to on tutaj powinien mieć pierwszeństwo. No a mamy owieczkę drogową, która No, no tramwaj ustępuje. Tu podjeżdża. Jeden przejeżdża. No, tramwaj cały czas ustępuje, mimo że ma pierwszeństwo. No dlaczego nazwałem ją owieczką drogową? No bo zobaczcie, tu już jest prawie na skrzyżowaniu. Już praktycznie wjechało na skrzyżowaniu, to a ten tramwaj jest dosyć daleko. No dziesięć razy by zdążył tu przejechać, a on stoi i czeka nie wiadomo na co. No i no tak jak ci piesi na przejściach dla pieszych. No stoi po to, żeby wyhamować tramwaj i potem jak on jak już wyhamuje tramwaj, to dopiero rusza i jedzie. No nie można było wcześniej bez wyhamowywania tramwaju, trzeba po prostu koniecznie wyhamować, tak jak piesi muszą wyhamować samochody. No oczywiście no pieś, pieszych w pewnym sensie można usprawiedliwić, bo piesi tam się boją, bo są różne filozofie dotyczące pierwszeństwa na przejściu, więc no piesi wolą, żeby te samochody, no wolą mieć pewność, że ten samochód się na pewno zatrzyma. No i jeszcze raz zwracam uwagę, uwagę tym filozofom od przejść dla pieszych.
Prawej strony ma pierwszeństwo.
Słuchajcie, no nawet jeżeli uznać, że macie rację, no to zobaczcie, do czego to wasze filozofowanie prowadzi. No do tego, że faktycznie wstrzymywany jest ruch. No myślę, no być może gdyby nie było tego filozofowania, gdyby uznać, że no mają piesi bezwzględne pierwszeństwo na przejściu dla pieszych, no to ci piesi by się tak nie bali wchodzić, przynajmniej niektórzy. No jedni wchodzą pod samochody, a drudzy się boją i wstrzymują ruch. No to jest wszystko spowodowane tym owczarstwem. Teraz stop ham dwanaście siedemdziesiąt i tu jest kontrowersyjna sytuacja. No jest korek, wszyscy stoją prawym pas, na prawym pasie. Tam tu widzimy z, z tylnej kamery, że lewym pasem nadjeżdża jakiś tam samochód. No ma prawo sobie nadjeżdżać, jest wolny pas, niech sobie nadjeżdża, no ale no, ładuje się na chama na początek tej stawki. No i na chama się wpierdziela. No i ludzie mówią, że ten tu zostawił tyle odstępu i ma pretensje. No ma prawo sobie zostawić odstępu tyle, ile uważa. No ale tu jest sytuacja, no tutaj no konfliktowa. No to nie jest aż tyle, to nie jest tak, że on sobie tu wjechał spokojnie, bez, bez niczego. No, no wjechał, wjeżdża pod maskę, blokując tego, tego jadącego, więc to nie jest, no, co, co, jakie to ma znaczenie, ile zostawił odstępu. No wjechał przed tego kamerzystę i, i zajechał mu drogę. No być może tam do wielkiej zmiany prędkości go nie zmusił, więc tam no można dyskutować, no ale tak z logicznego punktu widzenia, no to jednak kamerzysta ma tutaj rację. No sobie dojeżdżaj lewym pasem, no ale no nie ładuj się komuś przed nos, tylko no, no zwolnij trochę, włącz migacz i wtedy zmieniaj pas normalnie jak człowiek.
A nie, że się komuś ładujesz przed nos i ludzie po, go popierają, bo, bo ten tyle miejsca zostawił. No i co z tego, że zostawił? No ale władował mu się tamten i władował mu się. No, zostawił miejsca być może dlatego, że tu mamy ta, takie stado owiec przed nim. No i wiadomo, jak stado owiec zachowuje się w korku. No zamiast po prostu podjechać albo jechać płynnie, albo jak już nie potrafią jechać płynnie, no to podjeżdżać tak, że podjeżdżasz, zatrzymujesz się i stoisz, a nie, że zatrzymujesz się i potem co chwilę pięć centymetrów do przodu, pięć centymetrów do przodu, pięć centymetrów do przodu. I człowiek się zatrzymuje i, i stoi sobie jak człowiek i po chwili robi się przed nim luka. No bo stado owieczek nie umie, sraczki dostaje, nie umie normalnie stać w miejscu, tylko co chwilę podjeżdża. No ja mówię, a druga sprawa to to zostawianie miejsca to jest dobre dla płynności ruchu. Zostawiasz sobie przerwę, jedziesz sobie płynnie stałą prędkością, a ci tam, a to stado owiec gdzieś tam wcześniej no może sobie tam lotać, gaz hamulec, gaz hamulec, a ty sobie jedziesz stałą prędkością. No dzięki temu, że masz e, jakieś tam miejsce zostawione. No ale no nie ma obowiązku jechania na zderzaku. No wręcz jest niezalecane. Kolejna sytuacja, owczarstwo do kwadratu. No kamerzysta tutaj podjeżdża, no widzi, że samochody stoją. No widać, że ten samochód chce wjechać tu na ten prawy pas. No ale tu kamerzysta sobie wymyślił, że on tu wjedzie tam szerszym łukiem i będzie się wpierdzielał przed tego, przed ten samochód. No paranoja totalna. No można znowu dyskutować, kto w, w, zgodnie z przepisami ma pierwszeństwo, no ale ten tu stoi od dawna i widać, że chce tu wjechać. No i tu no, no, na, no na logikę elementarną. No nawet jak się tu wpierdzielasz, to, to, no to powinieneś go przypuścić, no z tej racji chociażby, że później przyjechałeś. No ale to, owczarstwo polega na tym, że tu wszyscy się ładują na ten prawy pas. No wygląda na to, że lewy, że lewym też by spokojnie można było pojechać. No wszyscy, no to, no to jest typowe dla owieczk, dla owieczek, no wszyscy jedna za drugą. I wszystkie tak samo muszą się zachowywać. No jest, no po to są te, te dwa pasy, czy tam nawet więcej, żeby je wykorzystywać. A nie, żeby wszyscy jechali jednym pasem. No to no mnóstwo jest takich sytuacji w różnych miejscach, no po prostu nie wiem, tylko czy raz lewy pas jest okupywany, raz prawy, nie wiem za bardzo od czego to zależy. No ale no to, no, no tak to wygląda. Tu się przepychają, ten trąbi znowu jak idiota. No ten pas tutaj wygląda, że spokojnie można było tym pasem pojechać. Nie widzę tu żadnych zakazów. Tutaj widać, że strzałki są do jazdy prosto. No owczarstwo po prostu do, do kwadratu albo nawet do sześcianu.
Teraz mamy kolejny przykład rondologii. Najpierw nieistniejące znaki drogowe, nie ma takich znaków drogowych. No, przydałyby się, bo faktycznie tutaj one lepiej obrazują, co tam się ma odbywać na tym rondzie, ale no nie ma takich znaków, więc to jest to moim zdaniem przestępstwo umieszczanie takich znaków, które nie, których nie ma w przepisach. Chociaż no nie wiem, musiał, może w konwencji wiedeńskiej są, trzeba, na konwencji wiedeńskiej się za bardzo nie znam. A jak ktoś wie, to niech powie, czy w konwencji wiedeńskiej są takie przepisy, są takie znaki, wzory takich znaków. I zobaczymy potem na rondzie, też jest ciekawa rzecz. No bo tu, tak jak mówiłem, są różne szkoły rondowe, które obejmują również umieszczanie strzałek na rondzie. No najczęstsza szkoła jest taka, że w ogóle nie ma strzałek na rondzie. No więc według mnie można sobie jechać jak się chce, jak się już wjedzie na rondo. No jak się, jak się chce, żeby się z odpowiedniego pasa w, odpo- w odpowiednie miejsce jechało, w odpowiednim kierunku, no to powinny być strzałki umieszczone, a nie, że się umieszcza przed rondem, a na rondzie to już tam po co. No i potem mamy dwie, dwie szkoły stosowania interpretacji tych strzałek. No tu mamy szkołę taką, że w prawo oznacza zjazd z ronda, prosto oznacza kontynuację jazdy po rondzie. To tak bym to rozumiał. No zazwyczaj jest inna szkoła. Szkoła taka, że dokładnie tam, gdzie pokazuje strzałka, to tam możemy jechać. Czyli tu w tym wypadku, widząc taką strzałkę, no to w prawo, czyli tam gdzieś do rowu, a prosto to zjazd z ronda. To jest najczęstsza szkoła, tak, tak to, tak to z, tego, z moich obserwacji wynika, że tak to jest najczęściej oznakowane. Tu mamy następną. Nie wiem, czemu tych strzałek wcześniej nie umieszczają. Tu mamy w prawo, no to jeszcze od biedy można by uznać za, za taką zgodne z tą drugą szkołą. No ale tu strzałka ewidentnie prosto prowadzi, no prosto, czyli tam, czyli do zjazdu nam pokazuje. No ale nie, no ona najwyraźniej oznacza, że prosto to e, wokół ronda. A w prawo, czyli tam w kierunku, pokazuje w kierunku pola, no to to oznacza, że nie wiem, która jest e, bardziej odpowiednia. No powinno być to ujęte w przepisach, że na rondach, że, że na rondach tak oznaczamy albo tak. No jeżeli według tej szkoły, no to powinno być to ujęte dokładnie w przepisach. No a skoro nie ma, no to raczej bym się skłaniał ku tej pierwszej szkole, że no tam, gdzie pokazuje ta strzałka, czyli strzałka prosto w tym miejscu, no to oznaczałaby, że mam zjeżdżać z ronda. No ale owieczki sobie, no jedni uważają, że tak jest dobrze, drudzy, że tak jest dobrze. No i wszystkie będą twierdzić, że to wszystko jasno wynika z przepisów.
No tutaj kolejna sytuacja, no bardziej chodzi o skrzyżowanie. Jest komentarz użytkownika spadaj, spadaj. No, że lepiej by było zrobić po prostu bez tej wysepki jednak jakiś tam prostopadły wlot. No ale no w czym to przeszkadza to, co, co, co tutaj jest? No taki jest układ drogi, no tak są budynki poustawiane, no i zgodnie z tym układem i z tymi budynkami jest, są te dwa wloty zrobione. I w czym to przeszkadza? Co jest z tym złego? No bo nie rozumiem. No jest wykorzystanie przestrzeni. No i co? No, no, chociażby to to daje, że tu skręcający w lewo może jednocześnie i skręcający w prawo mogą jednocześnie jechać. A, a nie jeden za drugim jak, jak owce. No jest wykorzystanie przestrzeni. Nie rozumiem, co jest w tym złego. Może mi to ktoś wyjaśni. Co by to dało, że nie wiem, tu bym musiał, nie wiem, jakieś chyba pola wyłączone z ruchu budować, zwężać sztucznie jezdnię bez sensu. Co by mi to miało dać? Kolejny film. Dlaczego kierowcy nie współpracują na drodze? Roszczeniowy kierowca siedemnaście osiemdziesiąt sześć. No gościu się wychyla do kamery, no to znaczy, że chce, żeby go pokazywać, no to pokazujemy. No tu jest znak, że pierwszeństwo mają ci z przeciwka. No ale tutaj widzimy na tym filmie, że tu z auta się mijają, więc tutaj nie ma potrzeby ustępowania pierwszeństwa. No bo nie dochodzi do konfliktu, no chyba że się trafi na idiotę. No nie wiem, dlaczego te rejestracje są zamazywane, no. No są te rejestracje, jest obowiązek rejestracji samochodu, jest droga publiczna, mamy prawo nagrywać. Nie rozumiem, dlaczego są te rejestracje zamazywane. No gościu się specjalnie tutaj pcha do kamery, a my mu zamazujemy te rejestracje. No robi to specjalnie, no zamiast jechać uczciwie prawą stroną drogi, to ładuje się bardziej na lewą stronę drogi. No chcę pokazać, jakim jest durniem. No trochę ręką się, no i gębę też mu zamazują, no nie wiem po co, no przecież chcę, żeby go pokazywać, no po to to chyba zrobił, no ale po co, a wy go zamazujecie, no nie rozumiem tego. Odcinek dwanaście siedemdziesiąt jeden, no tutaj jest rzecz, której nie kumam. No gościu stoi, przepuszcza tych, no prawdopodobnie jadących drogą z pierwszeństwem i nagle wali w, w jednego z nich. O co tu w tym chodzi? No co, co, co ci ludzie mają w głowie? No ja tam jestem w stanie zrozumieć, jak ktoś jedzie tam bez zatrzymywania i tam szybko tam próbuje ogarnąć, no nie zdąży ogarnąć, czegoś tam nie zauważy. No ale on stał tutaj, miał dużo czasu na myślenie i ładuje się prosto. No patrzy się prawdopodobnie tylko w jedną stronę, nie wiadomo z jakiego powodu. No ciekawe to jest tak z, psychi-, z psychologicznego punktu widzenia. O co tu chodzi?
Tu mam taki wpis, który mnie zaciekawił. Może mi ktoś przetłumaczy z owczarskiego na ludzki? Rowerkowy dawca jest generalnie lepszy od motocyklowego, ale ten zaniża swoją wartość dla społeczeństwa, choć zwiększa mocno szanse na spełnienie swojej roli na tym świecie. Proszę o tłumaczenie tego, tej mądrości. Kolejna sytuacja i dyskusja, kto winien. No tutaj no wynika z tego, z, z relacji tu kamerzysty, który jest krytykowany, że głupoty gada, że tam przed przejściem nagle tam ktoś sobie wymyślił, że będzie hamował. Dobra, zobaczmy, jak to wyglądało. No tamten zawsze nagle zauważył, że piesza stoi i że trzeba ją przepuścić. Wcześniej nie widział. No tu znowu jest to dziwne zachowanie tych pieszych. Nie wiem, czy tu jest pobocze, czy pas rowerowy, nieważne. No ale no to, no dlaczego ona stoi na chodniku, zamiast już po prostu powoli sobie wchodzi na to przejście. No i wlazłaby na to pobocze i myślę, że wtedy by było sprawa jaśniejsza, że trzeba ją przepuścić. A teraz jak stoi na chodniku, no to są głupio mądre dyskusje, czy ona chce przejść, czy ona nie chce przejść, czy ona jest wchodzącą, czy nie jest wchodzącą. No tak czy siak, no to albo chcesz przepuszczać, albo nie chcesz przepuszczać. Jak chcesz przepuszczać, no to znowu milion razy tłumaczyłem. No wystarczy odpowiednio wcześniej zwolnić. No, powinno wystarczyć. I powolutku sobie dojeżdżać i wtedy raz, że nie byłoby tych problemów, które tu widzieliśmy, a dwa, że być może ta piesza by wlazła w końcu na to przejście i by przeszła i nawet nie trzeba by było się zatrzymywać. No ale druga sprawa to jest, no jak, no, że, te, że ile problemów rozwiązują nam pobocza. Bo to by było właśnie no, takie rozwiązanie tego problemu, czy piesza jest wchodzącą, czy nie jest wchodzącą. No jak wlazła na pobocze, no to znaczy, że chyba chce przechodzić, a nie, że jest, jest wchodzącą. No i gdyby te pobocza były, to ten problem myślę, że byłby rozwiązany, no przynajmniej tam. No i druga sprawa, że tymi poboczami mogliby sobie jeździć rowerki. Nie trzeba by było tych kretyńskich tam jakichś tam ścieżek rowerowych na chodnikach, czy tam schodnikach, z chodników robić ścieżek rowerowych. Tylko normalnie poboczem by sobie. No i jeszcze przypuszczam, że wiele innych problemów te pobocza załatwiają. No ale nie u nas. To jest zbyt skomplikowane zrobienie pobocza.
No aczkolwiek, no, przypuszczam, że po jakimś czasie znowu by się jakieś te głupio mądre dyskusje na temat tego, czy na temat tych przejść dla pieszych, czy to była wchodząca, czy nie, zaczęły. No bo ja bym na przykład powiedział w takiej sytuacji, znaczy zapytałbym się, czy jeżeli to jest pobocze, ono to wygląda, czy to jest legalne oznakowanie przejścia dla pieszych? No bo w myśl definicji przejście dla pieszych to jest powierzchnia jezdni, drogi dla rowerów lub torowiska. No to jeżeli to jest pobocze, to to nie jest jezdnia, nie jest to droga dla rowerów, nie jest to torowisko. Czyli tu nie, nie może być tutaj przejść dla pieszych. Więc dlaczego tu są pasy namalowane? Się pytam. No znowu mamy nielegalne oznakowanie. No i jakby taka owieczka to ten mój komentarz usłyszała, to by potem zaczęła filozofować, że nawet jak wejdzie na to pobocze, to ona wcale nie jest wchodzącą na przejście dla pieszych. Tu mamy znowu tam rzekome wymuszenie na rondzie. No można dyskutować, co to było faktycznie wyruszenie, no ale wymuszenie. No ale powiedz mi, kamerzysto, no ile przez to straciłeś, że on ci tu wyjechał? Ćwierć sekundy, czy w ogóle może nie straciłeś nic? Jakby wystarczyło nogę z gazu zdjąć, a potem byś tam dojechał. No tu podobna sytuacja. Tu moim zdaniem no już ewidentnie nie było wymuszenia. No ale tutaj widocznie kamerzysta musiał se potrąbić. No i takie, takie sceny wywołuje. No a z tego znaku wynika, że to jednak nie było pobocze, tylko pas dla rowerów. No ale tak czy siak na pasie dla rowerów nie wolno umieszczać przejścia dla pieszych. No, definicja jest, że na drodze dla rowerów pas dla rowerów nie jest drogą dla rowerów. Więc nie wolno umieszczać przejść dla pieszych na, na pasie dla rowerów. No tu mamy dwanaście siedemdziesiąt dwa odcinek i tu mamy hit. Koleś trąbi na pieszego, który wchodzi na przejście dla pieszych. No nie wiem, może to jest tam wózek. No właśnie, czy wózek jest pieszym? No ale załóżmy, że był to, żeby był to dziecko na rowerku. No w sumie czym jest wózek? No jest napędzany siłą mięśni. No tyle, że nie kieru-, kierującego. No, trzeba by się zastanowić, czym jest wózek w ruchu drogowym z dzieckiem. No ale no tak pod, pod pieszego bym to podciągał raczej. No i gościu trąbi, że no oczywiście tu tradycyjnie mamy przejście dla pieszych, musi być. No te barierki to w niczym nie przeszkadzają, nie, nie, nic, nic nie zasłaniają, także ułatwiają widoczność. Także koniecznie trzeba przed przejściem dla pieszych przypierdzielić barierki.
I tam możliwie dużo słupów, jeszcze jakiś krzak by się tu przydał, krzaki tu posadzić, to by było jeszcze, no bo pomniki przyrody, nie? No ale generalnie trąbić na kogoś, kto się znalazł na przejściu dla pieszych, no to jest trochę słabe. Odcinek dwanaście siedemdziesiąt trzy. No mamy tu znowu brednie w, w kierunku w, w komentarzach. No mamy tutaj rondko, no mieszczą się dwa auta, czyli mamy dwa pasy ruchu niewyznaczone. I ten jedzie lewym pasem, no to tam tu wjeżdża na prawy pas. No i tutaj dochodzi, bo on jednak chciał zjechać z tego ronda. I mamy problem. No i teraz, no tu są komentarze, że jak on, nieważne, że nie miał kierunkowskazu, no to czyli wynika z tego, że tu my, ktoś inny ma obowiązek czytać mu w myślach, co on chce zrobić. No jak nie masz kierunkowskazu, no to, no to jedziesz swoim pasem, czyli tym wewnętrznym, i on tu wjeżdżając na, na rondzie w niczym ci nie przeszkadza, więc nie ma obowiązku ustępować pierwszeństwa, bo nie ma komu ustępować pierwszeństwa. Żeby ustąpić pierwszeństwa, to musi mieć komu ustąpić pierwszeństwa. Nie ma obowiązku przewidywać, że ty sobie będziesz zmieniać pas bez kierunkowskazu, mimo że przepisy wyraźnie mówią, że chcesz zmienić pas, masz to zasygnalizować. No więc tutaj, jeżeli faktycznie jechał bez kierunkowskazu, no to jest kamerzysta winny sam sobie i tyle. Nie wiem, czemu się tutaj zatrzymuje. Może by się tu bez zatrzymywania przetasowali. Po co on się zatrzymywał? Nie rozumiem tego też. No i kolejna sytuacja, no tu jest jakaś paranoja. Tu z drogi podporządkowanej, tam daleko wyjeżdża tutaj kamerkowiczowi i on ma najwyraźniej o to pretensje. Nie wiem, to jest chyba kilkaset metrów. No, ile czasu mija, zanim on tam dojeżdża do tej osobówki. No kompletne, <laughs> nie wiem, no to znaczy, nie wiem na co, jakby, znaczy chciałbym widzieć, jak, jak on tą ciężarówką włącza się, znaczy włącza się do ruchu, no w cudzysłowie. Wjeżdża na drogę z pierwszeństwem. Czy też tak jak ktoś jedzie, czeka aż do, dopiero, nie wiem, dwa kilometry ma być odstępu minimum, czy nie wiem, czy dziesięć kilometrów, żeby można było wjechać z drogi podporządkowanej, no. Szkoda, no chciałbym, żeby mi ten Kamerkowicz to wyjaśnił. No chciałbym wiedzieć, jak on, jak on tą, tą ciężarówką wjeżdża z podporządkowanej. Czy też czeka, aż się zrobi pusto tam na, na odległość, nie wiem, pięciu kilometrów.
No tu mamy tutaj ciekawy też przypadek, gościu. Znowu ten z tej, z tej, z tej, z tej filozofii, co to można skręcać i zajmować dowolny pas. Także dowolny, nawet jak jest linia ciągła się okazuje, jak jest pole wyłączone z ruchu. Nie wiem, po co on się ładuje na lewy pas w tym momencie. I jaki tutaj ma problem, czemu on tutaj nagrywa. Czyli no, nagrywa, bo zauważył, że ktoś tam niby łamie przepisy. No ale jak on łamie przepisy, to jest dobrze. No to jest taka owczarska, owczarska mentalność. No mi wolno łamać przepisy, ale innym nie wolno. No ale no, z logicznego punktu widzenia, no po co on wjeżdżał na ten lewy pas? No i komentarze są takie, że busiarz powinien stracić prawo jazdy. Za co miałby stracić prawo jazdy? Moim zdaniem tu mu się nawet nie należy. Zastanawiam się, czy w ogóle mandat mu się należy. Bo nie wiem, jaka jest społeczna szkodliwość tego czynu, że sobie to tak pojedzie. Tu znowu jest dyskusja, czy ten nagrywający powinien się zatrzymywać, czy nie powinien się zatrzymywać. No i oczywiście, że tu jest przejście dwuetapowe. Dwa przejścia, jeżeli już, a nie dwuetapowe. No i nie ma to żadnego znaczenia, czy to są dwa przejścia, czy jest dwuetapowe, czy tam jakiekolwiek inne. Nie ma obowiązku się zatrzymywać w takiej sytuacji i co więcej, no nie powinien, bo <laughs> no ile widzieliśmy takich sytuacji, że kierowcy widzą, że się że, że piesi widzą, że się kierowca zatrzymuje, no bezmyślnie włażą w takich sytuacjach na to przejście. No jakby ci tu bezmyślnie wleźli, widząc, że ten kamerzysta się zatrzymuje, no to ten by ich tutaj rozjechał. No, no jest mnóstwo takich sytuacji. Więc takie zatrzymywanie się jest wręcz szkodliwe. No i nie mówiąc tam, że edukacyjnie jest jeszcze szkodliwie, bo tam właśnie z kolei u innych owieczek powoduje, że tam włażą zawsze bezmyślnie. No ale to nie ma znaczenia i nie wiem, ile razy mam to powtarzać, czy tu jest jedno, czy dwa przejścia, czy tu jest wysepka, czy nie ma wysepki. Jest, piesi są daleko i, i przejeżdżając przez przejście nie, nie, nie ma wymuszenia pierwszeństwa. No i to by było na tyle. Na koniec jeszcze scenka z Ukrainy. Zobaczcie, tutaj zgodnie z przepisami wszystko się odbywa.